Jest cyklicznie już ósmy rok Częstochowa zapala się na niebiesko dla autyzmu, bo drugiego kwietnia jest ogłoszony Światowym Dniem Wiedzy o Autyzmie. Jako szkoła, która od lat prowadzi edukację dla y, uczniów z autyzmem od dziewięćdziesiątego ósmego roku i stowarzyszenie działające przy szkole Daj mi czas, no stwierdziliśmy, że kto jak nie my powinniśmy rzeczywiście zapalać się na niebiesko dla autyzmu. I jest to impreza cykliczna, która ma propagować wiedzę o autyzmie. Chodzi nam o to, żeby ludzie wiedzieli, co to jest autyzm, odczarować mity, które wokół autyzmu krążą, żeby dać szansę ludziom z autyzmem, żeby poczuli się swobodnie w naszym towarzystwie. Dzisiaj jest spotkanie dla młodzieży szkół ponadgimnazjalnych, bo uważamy, że to jest przyszłość, tak? Oni się spotkają z pracownikami, być może z autyzmem, z zespołem Aspergera. Chcemy im przybliżyć w takiej lżejszej formie i, i, i filmy, i troszkę wiedzy, ale przede wszystkim dzisiaj spotkają się rzeczywiście z żywymi osobami z autyzmem i zespołem Aspergera, z dorosłymi już mężczyznami, którzy będą mogli im powiedzieć, jak to wyglądało z ich perspektywy edukacja, co dla nich było trudne, co, co niechętnie wspominają, a co wspominają bardzo miło. I myślę, że to ten żywy kontakt jest zawsze najważniejszy, bo z książek możemy wyczytać wiele, ale dopóki nie spotkamy się bezpośrednio, to tak jakby nie możemy sobie tego przełożyć na praktykę i uwewnętrznić tej wiedzy, którą otrzymujemy z zewnątrz. Dzieci z autyzmem rodzą się bardzo często z bardzo wysoką skalą Apgar. Mają po dziesięć, po dziewięć punktów, czyli nic nie wskazuje, że są to dzieci, które będą rozwijały się nieprawidłowo. Autyzm, przyczyny autyzmu do tej pory nie są Zbadane dokładnie, nie są jednoznaczne. Jest to zaburzenie rozwojowe, nie choroba. Więc zaburzenie rozwojowe mówi o tym, że jest to coś, co, co będzie z człowiekiem cały czas. I bardzo często teraz mówimy, że to jest niepełnosprawność społeczna, tak? Że jest to tak zwana ślepota umysłu, czyli to mózg inaczej pracuje, ale nie ma na to badań, że przebadamy mózg i będziemy wiedzieć, że urodzi się dziecko z autyzmem. Nie, on zupełnie inaczej, ludzie z autyzmem inaczej myślą, tak? I, i to jest to podstawowe, co nas różni, sposób myślenia, a tego się nie da zdiagnozować.
Przedtem o tym nie wiedziałam, bo żaden z moich kuzynów nie ma autyzmu.
Po pierwsze jest, jest dla mnie e, przyjacielem, ale również jest takim, taką przeciwnością losu.
Notabene mam na przykład zespół Aspergera, to jest najłagodniejsza odmiana autyzmu, no ale jednak autyzmu, więc jestem w temacie.
Czy jest coś, co, co lubisz w autyzmie?
Mm. <clears throat> Spokój. Zazwyczaj jestem spokojny.
No tak, to jest <laughs> najpiękniejszy świat, <laughs> jaki może być, jasne.